Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o książce Jewel E. Ann pod tytułem Pan Perfekcyjny. Także jeżeli jesteście ciekawi, o czym jest ta książka i co o niej sądzę, to zapraszam Was dalej do oglądania. W zeszłym tygodniu opowiadałam Wam o książce Emmy Chase pod tytułem Książę w Wielkim Mieście. I jest jakby to książka, która jest, no wiadomo, z gatunku podobna do Pana Perfekcyjnego, ale jest ona zupełnie inna, dlatego gdzieniegdzie będę się do niej odwoływała, może, nie wiem. Wiecie, ja nie piszę sobie scenariusza, ale tylko chciałam zaznaczyć. Jeżeli jeszcze tej recenzji pogadanki nie widzieliście, to tutaj na górze gdzieś znajdzie się odnośnik i na pewno w opisie też go umieszczę, żeby było łatwiej trafić na tamten film, no bo czemu nie? Ale w każdym razie, jeżeli chodzi o Pana Perfekcyjnego, to mamy tutaj przedstawioną historię Flinta Hopkinsa, który jest wziętym adwokatem. Zresztą jak po samym tytule widzicie, jest on panem perfekcyjnym. Zawsze ma dobrze skrojony garnitur, zawsze jest bardzo elegancki. Zresztą jego aparycja też jest niczego sobie, jest bardzo przystojny, dobrze zbudowany, dba o siebie. No i ogólnie musi mieć wszystko ustawione tak, żeby do siebie pasowało. Pewnego dnia postanawia wynająć przestrzeń, ponieważ jest on właścicielem całego budynku i szuka jakiegoś najemcy nad jego biurem. Zagmatwałam to strasznie, ale wiecie, o co <laughs> chodzi. Masakra, jakbym nie mogła po prostu powiedzieć, że szuka po prostu najemcy do biura nad jego biurem. <laughs> I pewnego razu pojawia się u niego Ellen Rogers, która jest muzykoterapeutką. Flint nie sprawdza, kim tak naprawdę jest muzykoterapeuta. Myśli, że są to osoby, które pomagają innym wyjść z depresji, uporać się z jakimiś problemami właśnie za pomocą muzyki, ale takiej muzyki, gdzie po prostu wszyscy leżą, odpoczywają, uspokajają się, wiecie, wchodzą w taki stan hipnozy. W każdym razie nie zdaje sobie z tego sprawy, czym tak naprawdę zajmuje się Ellen, więc wynajmuje jej tą przestrzeń. Zresztą Ellen jest radosną kobietą, jest przede wszystkim przepiękna, ma przepiękne, bujne, rude albo kasztanowe włosy, jest bardzo zgrabna, ma czym oddychać, ma na czym siedzieć, ale wiecie, jest taka, no, że jest na czym zawiesić oko. To nie są moje słowa, <laughs> naprawdę, uwierzcie, to nie są moje słowa. W każdym razie, no Flint jakby na to nie patrzy, ale uważa, że jest ona radosna. Troszeczkę przeszkadza mu to, że jakby ona narusza jego przestrzeń osobistą, ponieważ tutaj gdzieś do niego podchodzi, tutaj jest jakaś roztrzepana, tutaj coś tam, ta, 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 ta. Czułam się z nią jak w jakiś sposób związana, rozumiecie, o co chodzi. Nie tylko jeżeli chodzi o kolor włosów. I wszystko byłoby piękne, kolorowe i cudowne, gdyby nie to, że Ellen zaczyna przyjmować pacjentów, którzy zaczynają wyrażać siebie poprzez instrumenty, starają się wyrzucić to, co od dawna w nich siedzi, więc walą w bębny, grają na fortepianie, grają na gitarach. Niekiedy może gra to zbyt wiele powiedziane, ale po prostu pacjentom to pomaga, im pomaga się to wyciszyć, oni sobie zaczynają wszystko układać.
I na tym polega muzykoterapia. Wtedy Flint uświadamia sobie, że on wcale się na to nie pisał. Okazuje się, że Ellen ma jeszcze całkiem pokaźną rodzinkę szczurów, których Flint nienawidzi i nie rozumie, jak można szczury mieć jako zwierzątka domowe. I wszystko byłoby piękne i kolorowe, gdyby nie głośna muzyka i szczury, ale po prostu Flintowi to bardzo przeszkadza w pracy. Jego autystyczny syn jest po prostu zakochany i w szczurach Ellen, i w muzyce, ponieważ gra na gitarze stała się jego nową pasją, jego nową miłością. Po prostu ma bzika na punkcie muzyki. No i teraz Flint stoi między młotem a kowadłem, ponieważ jego marzeniem jest to, żeby pozbyć się kobiety, mieć święty spokój i móc pracować nad sprawami, no a z drugiej strony nie chce się narazić synowi, którego kocha ponad życie. Także jak to wszystko się potoczy, czy Ellen będzie musiała szukać nowego biura, czy relacje między nią a Flintem się zmienią, jak w ogóle rozegra się ta cała akcja, jak to wszystko się potoczy, jak na ich relacje wpłynie syn Flinta. O tym wszystkim będziecie musieli przekonać się sami. Ja nic więcej Wam nie zdradzę i tak naprawdę wydawałoby się, to znaczy mnie się tak wydaje, że bardzo dużo Wam zdradziłam, ale jak tak dłużej o tym pomyślę, to wcale tak nie jest, ponieważ swoimi słowami opowiedziałam Wam to, co jest napisane z tyłu w opisie. I jak sobie tak pomyślę, to zdradziłam Wam może sam początek książki. Zresztą książka Jewel E. Ann wcale nie należy do najkrótszych, ma około, żeby Was nie skłamać, 410 stron, także no nie należy do najkrótszych, ale akcja, która się tutaj rozgrywa, po prostu od samego początku pędzi. Jak rozmawiałam chyba z kilkoma osobami już na temat tej książki, to wszyscy byli zgodni co do tego, że wielowątkowość tej książki, tego ile się tutaj pojawia problemów, takich życiowych problemów, sprawia, że jest ona bardzo realna, prawdziwa. Tam wszystko po prostu ze sobą współgra, wszystko jest takie, jakie być powinno. W przeciwieństwie do Księcia w Wielkim Mieście, ta książka nie jest sztampowa, ona nie jest przewidywalna. Te relacje między bohaterami, które się tutaj rodzą, one są takie naturalne, one są takie prawdziwe. No i bohaterowie, którzy się tutaj pojawiają, są szczerzy, są tacy z krwi i kości. One są wielowymiarowe, one nie są takie przezroczyste, one są jakieś. Dodatkowo autorka skonstruowała tutaj dialogi, które są przepełnione humorem. Ja niekiedy czytając po prostu sama do siebie się śmiałam. Niekiedy Adam się mnie pytał, a ty co czytasz? A ja mówię, no po prostu takie super są dialogi, że aż mu cytowałam. Zwłaszcza te dialogi między Flintem a Ellen, albo między Flintem a jego synem. Po prostu ja niekiedy siedziałam i aż płakałam ze śmiechu. Te rozmowy, które pojawiają się w tej książce, nie są sztuczne, one są takie naturalne, takie normalne, a jednocześnie są po prostu mega zabawne i takie sytuacje również się w życiu zdarzają. Jeszcze troszeczkę skupię się na tych bohaterach, ponieważ wydaje mi się, że to właśnie dzięki nim ta książka jest tak dobra i to dzięki nim ma ona taką charyzmę. Chciałabym zacząć od tego, że w momencie, kiedy poznajemy Flinta, a później kiedy poznajemy Ellen i kiedy poznajemy jej życie, które wiodła wcześniej, dowiadujemy się, że są to bohaterowie doświadczeni przez życie, że nie mieli oni życia łatwego, Że nie są to postacie, które nigdy nie miały problemów. W każdym razie nie były to błahe problemy. Bohaterowie naprawdę borykali się z problemami, które również dotyczą ludzi takich, których spotykamy codziennie na ulicy, więc jakby łatwiej jest uwierzyć w tę historię, która się tutaj tworzy, która tutaj powstaje. Wszystko jest takie jakby bardziej znane i dzięki temu po prostu wydaje mi się, że ta książka tak wiele zyskuje. I tutaj jakby nie za bardzo mogę się odnieść do fabuły, bo nie chciałabym Wam tutaj zbyt wiele zdradzać, ale wiadomo, że nie zawsze po takich przeżyciach można wyjść na takiego człowieka, ale jednocześnie jest to jakby możliwe, jest to prawdopodobne, więc nie ma tutaj... O, uderzyłam w książkę. Więc nie jest to tylko piękny obraz, który nic ze sobą nie niesie. Dodatkowo, jak podczas opisywania fabuły wspomniałam, syn Flinta ma autyzm. I ta przypadłość jest tutaj w taki sposób zaprezentowana, że właściwie poznajemy ją w momencie, kiedy mamy relację między synem a ojcem, między zachowaniem syna a zachowaniem ojca, tego w jaki sposób postępują inni, a jak zachowuje się syn Flinta. Także cała fabuła nie skupia się tutaj na temacie autyzmu, ale właściwie jest to temat, który jest bardzo ważny, ale jednocześnie on nie dominuje. Są tutaj inne równie ważne tematy, które są poruszane, nie tylko jeżeli chodzi o choroby, ale również o relacje damsko-męskie, męsko-męskie, relacje rodzinne itd., itd. W każdym razie jest tutaj sporo poważnych problemów i są one jakby na jednym poziomie. Chciałabym się jeszcze odwołać do Księcia w Wielkim Mieście, ponieważ tam wspominałam, że jest sporo scen erotycznych i w tej książce również ich nie brakuje. Pojawiają się one, ale nie grają one pierwszych skrzypiec. Dobrze to odmieniłam? W każdym razie są one również inaczej opisane. W momencie, kiedy czytałam Księcia w Wielkim Mieście Emmy Chase, wszystko było tak dosłownie przekazane. W tej książce tego nie mamy. Mamy tutaj sceny, które są bardzo szczegółowo opisane, ale nie są one aż tak bardzo dogłębne jak tamte. I dodatkowo często też w tych scenach pojawia się ten taki humor, który przez całą książkę się przewija. I to jest naprawdę ekstra, ponieważ połączenie tych prawdziwych, poważnych problemów z tym szczerym i niewymuszonym, niesztucznym humorem sprawia, że ta książka ma jakąś taką lekkość, taką naturalność. Nie ma wulgarnych opisów, nie ma wulgarnych słów. Pamiętam, że w Księciu w Wielkim Mieście niekiedy takie teksty bardzo erotyczne, nie wiem jak to powiedzieć inaczej, ale takie wiecie, no troszeczkę bardziej wulgarne się pojawiały. Tutaj nie, tutaj jest to wszystko jakoś tak bardziej cnotliwie potraktowane, także książkę naprawdę polecam, na pewno będę chciała sięgnąć po inne książki autorki, ponieważ jeżeli w każdej powieści, którą napisała, jest taki sam humor i wszystko jest tak dobrze ujęte, to chyba będę miała jedną z ulubionych autorek. Ja już odkładam książkę i już nie przedłużam, bo się nagadałam, nie wiem ile razy powtórzyłam to wszystko, co <laughs> chciałam powiedzieć.
Bo to jest takie emocjonujące, kiedy ja mówię o książce, która mi się podoba, że ja po prostu później zapominam, co ja już mówiłam, czego nie mówiłam, a chciałabym Wam powiedzieć jak najwięcej, jednocześnie zdradzając jak najmniej, żebyście się tak samo dobrze bawili jak ja i po prostu, no wiecie, to wszystko się kumuluje i ja popadam w jakiś taki pannosasnaizm, że zaczynam mówić bez składu i ładu. <laughs> No, w każdym razie tak to mniej więcej wygląda. Tak to wszystko się rozgrywa w mojej głowie. Dobra, okej, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam najmocniej za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Mua! Napiję się jeszcze wody. Uwaga, teraz będzie reklama. Ała, ała. <laughs> Uderzyłam się w moje duże zęby. <laughs>